Cześć. Dzisiaj zajmiemy się rekuperatorem reQnet. To jest ERV 550 z entalpicznym wymiennikiem. Pokażę Wam, co jest w zestawie, jeżeli go kupujecie, powiedzmy, do siebie i w jaki sposób go podłączyć później do czerpni, wyrzutni, nawiewu i wywiewu. Zapraszam na film.
Rekuperator przyjeżdża już w niemałym pudełku do Was, ponieważ samo pudełko ma 1,18 m w tym miejscu i 1,13 m tak. Wysokie razem z paletą jest na 63 cm. Nie jest bardzo ciężki. Jestem w stanie sam udźwignąć jedną stronę, no ale nie przeniosę go na pewno. Więc zobaczmy, co jest w środku. Ja już oczywiście otworzyłem wcześniej na chwilę, ale tylko na chwilkę wam pokażę, co tu jest. W zestawie dostajecie syfon suchy do tego rekuperatora. Gdzieś tutaj jest instrukcja nawet do niego, jak go podłączyć, na co zwrócić uwagę. Dostajecie dwie pary białych rękawiczek, żeby zrobić to czysto, choć nie wiem, czy chciałbym ich używać, dlatego że są pewnie bardzo śliskie i mógłby się wyśliznąć ten rekuperator w tych rękawiczkach, ale miły gest. Ja mam akurat wersję z filtrem antysmogowym, więc został dołączony do rekuperatora, był w środku. Dostajecie kopertę, niestety nie z pieniążkami, tylko z przewodem zasilającym, instrukcją podłączenia. Ta instrukcja jest na stronie też. Jest z kluczami busowymi, wszelkimi, które są potrzebne do podłączenia i śrubki do zamocowania, ale nie na stronie, nie na ścianie, tylko i wyłącznie na tym wieszaku. Jest też dławik do przejścia przewodu jakiegoś, jeszcze nie wiem, to zobaczymy przy montażu. Długość przewodu, który tutaj dostajecie w zestawie, już go mierzę, to jest praktycznie 2 metry. Więc 2 metry przewodu macie do podłączenia.
Wszystko jest zabezpieczone, żeby się nie przemieszczało w środku. I dostajecie 4 nyple do podłączenia z uszczelkami, podwójna warga. Jeden idzie do rekuperatora, jeden z góry nachodzi rura. Tego jest 4 sztuki. No bo macie 4 przewody. No i tu jest sam rekuperator. O, tu jest właśnie ta instrukcja, o której mówiłem, opisująca, że należy usunąć redukcję, która jest na rekuperatorze. Sam rekuperator to nie jest żadna tam jakaś tajna rzecz. To możecie znaleźć na stronie, ale już Wam mówię, że w tej chwili ma 98 na 104 praktycznie, więc tutaj na dole jest jeszcze taka podstawka, której może tutaj nie widać. O, widzicie, tam jest taka nóżka, ona jest później do przykręcenia do ściany. Nie będę go rozbierał, jedyne co to możemy go troszkę przesunąć za chwilę, bo tutaj macie otwieraną klapę, tu są zawiasy. O, nie wiem, czy go widać. Tu jest zawias. Za chwilę go przesunę kawałeczek, to otworzymy, zobaczymy, co tutaj jest. Z tej strony macie uchwyt montażowy. To jest taka blacha z otworami wyciętymi. Znaczycie sobie, jakie otworki chcecie. Tu jest taki wieszak. Tutaj się wkręca śrubę w rekuperator i się wiesza na jednym z tych dwóch bolców. Jeden jest chyba do 440, to jest do 550. Tutaj macie już rewizję serwisową. Proszę bardzo. Zobaczmy, co tam mamy. Tu macie podpisane wyjścia.
Tu są filtry, jest miejsce na drugi filtr też, na przykład antysmogowy. Tutaj już nie ma drugiego miejsca, no bo nie ma takiej potrzeby. No i wentylatory. Wszystko jest ładnie wytłumione. Gdzie tu jest gąbeczka, dosyć gruba. To wszystko też jest z gąbki solidnej. A tutaj macie podejścia do przewodów, które będą rozprowadzały czerpnia i wyrzutnia. Tu widzę, że jest czujnik zamknięcia, otwarcia. Ok. Teraz jak zrobić te przewody? Jak te przewody ładnie, no. Jak te przewody tutaj wymierzyć sobie na ścianie, żeby pasowały. Ja w tej chwili nie mam tam rekuperatora zamieszczonego jeszcze, więc muszę w suficie przygotować sobie już dziury pod te przewody. Także jak później zamontuję rekuperator, to żeby te przewody już tam pasowały. Z pomocą przychodzi Wam ta instrukcja i umiejętność czytania rysunku technicznego. Tu właściwie macie wszystko opisane dokładnie, co i jak. I tu macie rysunek. I teraz zobaczcie, macie dwie wartości. Pierwsza wartość jest do rekuperatora, bo to jest dla 400 i dla 550. Ja mam akurat 550 ERV, więc druga wartość jest dla 550. Tak samo jest tutaj. 222 mnie interesuje. Te wymiary będą takie same dla jednego i dla drugiego. Więc ja zakładam, że mój rekuperator zgodnie z tą instrukcją będzie umieszczony 300 mm od ściany z tej strony. Więc sprawdzam sobie położenie tych otworów. Widzę, że jest 141, więc ten tak samo będzie 141 od tej krawędzi. Kolejny jest 255 od tego otworu. No i tutaj jest 250, 255. Czyli ja teraz muszę sobie przygotować szablon w kartonie, gdzie odmierzę sobie 30 od ściany, to będzie początek rekuperatora. Pierwszy otwór będę miał na 141 od krawędzi rekuperatora i 222 od ściany. Potem kolejny 222 plus 61, odsunięty o 255 i tak rozrysowuję sobie na kartonie wszystkie otwory. To przykładam do sufitu i wiercę Wyrzynam otwory w karton gipsie, żeby dostać się na strych. Pamiętajcie, że otwory muszą być powiększone o grubość wełny, którą macie na przewodach. Tu jest FI 200, to gdybyście wychodzili...
Ja sobie już rozmierzyłem na suficie od tej ściany i od tej drugiej ściany. Tak może zresztą mam 300, czyli krawędź rekuperatora. I tutaj mam już poszczególne punkty, które mają być zaraz obrysowane na wymiar. Czyli ja robię 250 średnicę, dlatego że mam wełnę 25, czyli muszę dołożyć 50 mm na średnicy. Obrysuję to. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Odrysowane są otworki. Tak jak widzicie, tutaj w jednym miejscu wyszła mi delikatna, jakby nazwać, kolizja, ale to dlatego, że ja narysowałem sobie 260 otwory, czyli większe, bo taką miałem podziałkę u siebie na tym kątowniku, więc tutaj mam kolizję, ale to dlatego, że właśnie że są większe otwory. Normalnie będą na styk, mniej więcej coś takiego jak tutaj. O. No i dobra. Teraz muszę to tylko wyciąć i gotowe. Jeden już jest. Z kolejnymi nie będzie tak łatwo, bo są na profilach. Jeszcze muszę przeciąć pianę i podłogę na stropie. Jak widzicie, tej piany tutaj troszkę jest. O, tu jest 25 cm wszędzie, więc będzie trochę wycinania. Dobrze. I tak się skończy pewnie odkręcaniem płyt, więc lepiej sobie to zrobić wcześniej. Dobrałem się już do strychu, ale okazuje się, że nie będzie tak łatwo, dlatego że idzie tutaj płatew jeszcze. No nie będę jej wycinał, więc ja te otwory zostaną tak jak są, ale przesuwam na strychu otwory gdzieś o te właśnie 10 centymetrów, tak żeby zaraz przy płatwi wchodzić.
I w tym momencie pod kątem będę schodził ze strychu do otworu, a tu te otwory już będą ładnie pionowo do rekuperatora. O ile jeszcze nie trafię gdzieś na jętkę, bo też może być taka sytuacja, ale będę chciał to wyprowadzić na górze, tak żeby tutaj już te przewody wychodziły pionowo.
Nic nie jest w życiu idealne. Tu widzieliście, wyciąłem otwór. No i fajnie, ale tu gdzieś wypada mniej więcej drugi na tej jętce. Więc no nie przejdę tutaj tą rurą. Tu jeszcze dodatkowo jest rura od odpowietrzenia kanalizacji, która była tam na filmiku gdzieś pokazywana. Na tej chwili ją po prostu rozszczepiłem na razie, bo muszę przemyśleć, jak to zrobić. No i jest zagwozdka, jak to puścić. No muszę tutaj to przemyśleć, bo chyba przesunę ten rekuperator jakieś 5,5 cm. Tak tyle mam miejsca mniej więcej w tą stronę. Czyli ten otwór będzie w tym miejscu gdzieś. Tak? I wtedy tą rurą będę próbował jakoś tu podejść. Tylko najpierw tą kanalizacyjną muszę podczepić gdzieś tutaj pod tą jętkę, żeby jak najmniej miejsca mi zajmowała. Więc taki tutaj jest plan, był bardzo dobry, a życie pokazało coś innego. Więc muszę coś tu pokombinować i wycinam te otwory, usuwam te profile. Znaczy no, buduję konstrukcję, bo nie będę ich usuwał, tylko zbuduję tu konstrukcję, żeby jakoś to się trzymało, a żeby mi nie kolidowało. Ja tutaj w ten sposób sobie połączyłem te rury. Tak jak widzicie, to w niczym nie przeszkadza, to jest tylko odpowietrzenie, napowietrzenie kanalizacji. Tak wyszły otworki. No, jest trochę w kolizji, ale na szczęście tutaj jest sporo miejsca, więc raczej się wywinie. Więc będziemy brali się za montaż. Najpierw czerpnia, bo czerpnię mam najbliżej, czyli tutaj, tylko ona jest dosyć długa i w tym momencie wyszłaby taka sytuacja, że musiałbym bardzo ostro zawijać, żeby dojść dokładnie tam, więc ją sobie skrócę. Tam 30-40 cm sobie skrócę, żeby spokojnie i delikatnie wyjść tym przewodem elastycznym na dół, prosto do rekuperatora. Tu będzie tylko przewód elastyczny dwusetka, taki jak z rekuperatora wychodzi.
Teraz Wam pokażę, w jaki sposób ja podpinam nypel do tego przewodu elastycznego. Tutaj akurat mam, już dwie mam podpięte. Tutaj najlepiej widoczny jest ten, jak Wam pokażę. A dokładnie to chodzi o to, że na tamtych dwóch sobie poćwiczyłem. Więc tak jak Wam mówiłem, są cztery warstwy, czyli wewnętrzna, folia, wełna i zewnętrzna. I teraz tak, wełnę i tą zewnętrzną zawijam trochę wyżej. Folia i ta wewnętrzna zostają. Teraz tak, bierzemy nypel i wkładamy sobie tutaj go. Na szczęście od środka sobie możemy pomagać, bo mamy tutaj dostęp. Więc musimy naciągnąć tą zewnętrzną, wewnętrzną na naszego nypla. Ja mam tu akurat z uszczelką, ten, który był dołączony do rekuperatora. Dobra, tak jak widzicie, ja zjechałem poniżej tej połówki, która tutaj jest, bo to jest takie podzielenie na pół. Zjechałem poniżej połówki. To w tej chwili nie przeszkadza, bo teraz naciągam sobie folię. Tak w miarę. Biorę opaski elektryczne zwane trytytkami. Łączę dwie i nad tym kołnierzem, a pomiędzy uszczelką zaciskam folię i tą warstwę wewnętrzną. Sprawdzam jeszcze, tylko zanim zacisnę mocno, czy wszędzie jest folia wyciągnięta. Dobra. I zaciskam. Ok. Dobrze jest, jak sobie kupicie opaski jakieś takie w sklepie budowlanym albo gdzieś sprawdzone, żeby to nie były jakieś najtańsze, bo tymi najtańszymi nie ściśniecie dobrze. Po prostu one będą się rwały, pękały, będą przepuszczały. To są naprawdę jakieś mocne opaski, chyba 4,8 mm szerokości. Tak, i 450 długości, 22 kg udźwigu. Z tym, że 400, te 50 mogą, trochę są chyba za długie, można było wziąć jakieś krótsze, też by się sprawdziły. Dobra, jeszcze dociągnę sobie.
Ok. Odcinam te wystające kawałki. Dobra. Teraz tak, delikatnie odwijamy sobie to, co zostało tutaj, żeby było powyżej tej połówki. Tak. Na tej opasce. O. I ja, możliwe, że to już jest przesada, kleję to jeszcze taśmą w ten sposób, żeby mieć pewność, że to jest wszystko szczelne. Że gdzieś tam nie przepuszcza, bo te druty na przykład w miejscu, gdzie jest drut, nie dociśniecie idealnie tego drutu do tego nypla, więc ja po prostu teraz przyklejam taśmę, tak, że jest zaraz nad uszczelką. Tutaj. No i tu zawijam na folię. W ten sposób. I tak dookoła. Ważne jest tylko, żeby nie zakleić uszczelki, bo uszczelka później wchodzi do rekuperatora. Później jak przyjdzie już rekuperator, kiedy włożę sobie to do rekuperatora, odwinę tą wełnę razem z tą zewnętrzną częścią i ułożę sobie już to na rekuperatorze, ewentualnie wtedy tą folię przykleję gdzieś tutaj na dole już przy samym rekuperatorze, żeby chroniła tą rurę. To tyle. Idę teraz na górę skręcać resztę rur i wieszam tutaj zaraz też rekuperator.
Rekuperator wisi na swoim miejscu. Jak na razie nie jest jeszcze podłączony do kanałów, jak widzicie. W tej chwili zajmiemy się inną rzeczą, ale jeszcze tu Wam chciałem tylko pokazać, że ja go powiesiłem na drugim polu, bo są dwa pola, czyli to bliższe ściany i to dalsze. Ja go powiesiłem na tym dalszym, żeby było więcej przestrzeni pomiędzy rekuperatorem a ścianą. A teraz jeszcze została tutaj ta blaszka, rozpórka, podpórka, która jest tutaj dlatego, że trzeba ją obrócić, dlatego że ona w tej chwili była tylko zamocowana w ten sposób jako element transportowy.
I teraz trzeba sobie obrócić na te pola i w tych polach ustawiacie w zależności od tego, czy mieliście bliżej ściany, czy dalej ściany. Tak sobie teraz trzeba przekręcić te śruby, więc ja się biorę, przekręcam, czyli bo tu na dole w tej chwili nie ma żadnego dystansu. Tutaj widzicie, to nie ma nic, więc muszę przekręcić na te śruby, żeby zrobić ten dystans od ściany. No i dobra, przekręcone. Tutaj widzicie, już jest założone. Teraz mamy tutaj dystans odpowiedni, tak jak powinno być, czyli rekuperator po całej linii w tej chwili ma szczelinę wszędzie równomierną. O, tak. Dobrze, teraz podłączam przewody na górze. Najpierw muszę wyjąć zaślepki, które tam są. Widzicie, tam są zaślepki. Czy te zaślepki trzeba wyjąć? Wyjmujemy zaślepki i podpinamy przewody elastyczne. Kanały zostały już włożone na swoje miejsce. Teraz tylko muszę opuścić tą wełnę już w dół razem z tą izolacją i to po prostu przyłapię tutaj delikatnie trytytką na dole, żeby nie uciekało. Teraz bierzemy się za dół, a mianowicie za odpływ skroplin. W zestawie jest taki syfon. Trzeba go tu przykręcić. O, nie pasuje. No nie pasuje, dlatego że tutaj jest taka redukcja wkręcona w niego. Środek. Najpierw trzeba usunąć redukcję, czyli macie. O. I to jest Fi 40. Ja sobie kupiłem od razu już przejściówkę Fi 40 na 32. Czyli w tej chwili mam coś takiego. To przykręcam do rekuperatora.
O, obrócę tak jak ma być. Może być w ten sposób. No. I teraz muszę tylko wymierzyć sobie rurki, kolanka, wszystko tak, żeby zrobić prawidłowy odpływ. I na tym w sumie ten montaż by się kończył. Zostało teraz tylko wpięcie wtyczki do prądu, ale to zostawię już bardziej odpowiedzialnej osobie, bo nie wiem, jak to zrobić. A tak naprawdę to te rekuperatory może uruchomić tylko i wyłącznie osoba z wdrożonym systemem Inpax, czyli musi się podpiąć, skonfigurować wszystko i dopiero wtedy ja będę miał dostęp z poziomu telefonu do niego, więc w tej chwili skończyłem podłączenie samodzielne tego rekuperatora. Także dzięki bardzo, dajcie lajka, jeśli Wam się podobało, subskrybujcie kanał. Cześć!